Siemanko, z tej strony Alexandrus, jest dzisiaj ze mną Janek. E, nagramy sobie e, zestaw sylwestrowy Hermes, kupiony za trzy pięćdziesiąt w Arsią Fireworks, także dzięki Arsio. E, ocenimy go sobie. Dobra. Hej, cześć, z tej strony Alexandrus. E, dzisiaj... Kurwa, widzicie? Dobrze sobie pojechałem na spontanie. Kurwa. Hej, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj testujemy sobie... Yy... Kurwa, co? Zestaw wyrobów pirotechnicznych. <laughs> Z tej strony Alexandrus. Dzisiaj jest ze mną Janek. Mów coś, kurwa. Hej. Kurwa, nie hej, tylko cześć. Cześć, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj jest test yy, zestawu... Kurwo, nie dziś. I nie test, kurwa.
A co?
Siemanko, z tej strony Alexandrus. Yy, siema, tutaj Al... Kur... Siemanko, był Thundermaster, teraz czas na H cztery kontra biurko. Także szykujcie się. O, spadło! Spadło. Dawaj drugą próbę. Kontra biurko, podejście drugie. Ohoho! I ponownie. Taka dziurka.
Nie no, nie źle.
Dobry.
A musisz mówić.
Muszę mówić?
No.
Major niech mówi. Siemanko, jestem Major. No nie, no co ty? No, ale to aparat. To jest zajebiste. Dobra, dawaj. No, zastopuj, bo nie będę.
Tylko musisz mówić przy każdym, co rzucasz.
I chuj, dobra, jeszcze raz. Z tej strony Alexandrus, mam taki prestiżowy atomik. I dzisiaj... Kurwa, tutaj jest. Tu. I będziemy sobie odpalać petardy około jednogramowe. Zaczniemy sobie... Kurwa. Siemanko, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj test petard. Funke. Szlag trzy. Sygnał trzy zero.
Masz dziurawe ręce, ty.
Nie, to jest... Siemanko, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj test trochę mocno. No co kurwa, już kurwa, na chuj, pytanie. Siemanko, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj test dosyć mocnych petard. Jedziemy sobie z Funke Schlagen trzy. <laughs> Co kurwa? Siemanko, z tej strony Alexandrus. Aleksandruk na odcinek do Lewarana nie wypaliła. To mamy karabinek ze szaraków.
O, tylko dwa wypaliły.
No i słabo.
No, zbyt głośne nie są. Raczej. Cóż, także teraz już na pewno dzięki za oglądanie i cześć. Po polsku nie ma ty. Mają pół grama, dobra. Cześć, siemanko, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj test mega tresek. A w sumie mega tresk. Kurwa, ja już mówiłem. Dobra. Tylko z tej strony Alex... No kurwa. Siemanko, z tej strony Alexandrus. Dzisiaj testujemy najmocniejszą petardę, a jest to e, Scream dziesięć S. Najmocniejszą dostępną na Piropolska chociażby. Kurwa. Cześć, jestem T P cztery Exploder w górę. Ale się odbiła fala w tamtą stronę. Dawaj, klasek sygnatur. <laughs> Ale dawaj, bo, bo leci cza...
No nie ma lin, dawaj!
Ja pierdolę.
Eee, cztery tu miałem klasa. Ty wiesz, kurwa, to
Kurwa. Ej, ładna.